Dzień dobry, drogie panie. Przyniosłam wam szczeniaka. Będziecie musiały go narysować. Gotowe? Och, jaki słodki szczeniaczek! Możecie zaczynać. Czas start. Enid, musimy zacząć rysować. Ech, jest niemożliwa. Dobra, zaczynam. Najpierw narysuję kontur. Ciało, zęby. Dodam trochę krwi, jakby właśnie zjadł świeże mięso. A następnie wszystko pomaluję. O tak, wyszedł mi strasznie fajny szczeniak. Ej, Enid, obudź się. Oj tak, dziękuję, Wednesday. Zaraz narysuję niezwykłego szczeniaka. Najpierw zrobię kontur. Dodam oczy i usta. A teraz można wszystko pomalować. Och, wyszedł mi taki słodziak. Na bank wygram. Wasz czas dobiegł końca. Pokażcie swoje prace. Proszę, oto co mi wyszło. I jak? Jaki śmieszny piesek. Pasuje. A teraz chcę zobaczyć pracę Wednesday. Mój pancake na bank was wszystkich powali. Proszę zobaczyć. O matko, piesku, nie patrz. Możesz wystraszyć naszego szczeniaka na śmierć. Enid, zdecydowanie wygrywasz. Tak, proszę mi dać mojego szczeniaczka. Ale się cieszę. Jest taki słodki, taki miękki i puszysty. Wyglądamy nawet podobnie. On ma śliczny różowy sweterek i ja mam tęczowy. Tym razem musicie narysować Barbie. Kto zrobi to lepiej, wygra nagrodę. Gotowe? No to czas start. Żartuje sobie pani ze mnie. Nie będę tego malować. Nie zmusi mnie pani. Naprawdę? No to świetnie. Mniejsza konkurencja, a to oznacza, że zwycięstwo mam w kieszeni. Wygram Barbie z zamkiem i różowym autem. O tak! Czego chcesz, Rączko? Nie ma mowy. Nie będę rysować Barbie. Nie potrzebuję jej. Zdaje się, że Rączka coś wymyślił. Chcesz sam narysować Barbie? Tak, widocznie ci się spodobała. No cóż, Wednesday nie widzi, więc to świetna okazja, żeby narysować obrazek za nią. Wychodzi naprawdę piękna Barbie. Dyrektorka na pewno wybierze twój rysunek, Rączko. Tak, teraz wezmę żółty i zamaluję włosy. Nie, Barbie ma dłuższe włosy. Trzeba pomalować jeszcze tu. Hmm, czas minął. Dziewczynki, pokazujcie swoje prace. O, proszę. I jak? Eee, bardzo źle. Serio?
Sorry.
Wybacz, Enid. Wednesday, czekam na twoją pracę. O, pomaga ci rączka. Cóż, pokażcie. Wow, to jest to. Brawo, Wednesday, wygrałaś. Co? Nie, Rączko, dlaczego to zrobiłeś? Ty mały łobuzie. O, więc to rączce spodobała się Barbie. Ale słodko.
Herbatka z Barbie to takie czarujące. Mmm, jaka pyszna pizza. Dziewczynki, kto narysuje najlepszą pizzę, będzie mógł ją zjeść. Możecie zaczynać. Tak, na początek będę potrzebować koloru zielonego. Narysuję nim kontur mojej pizzy. Następnie dodam czerwone pepperoni i czarne oliwki. Teraz wypełniamy wszystko kolorem żółtym. A brzegi robimy pomarańczowe i można przewracać. Wow, to jest piękne! Tak, niezły pancake. Ale mój będzie o wiele lepszy. Najpierw narysujemy spód pizzy. Teraz narysujemy wokół pomarańczowy kontur. Świetnie. I przekładamy ją na talerz. Wednesday, to w ogóle nie wygląda jak pizza. O mój Boże, Enid, to nie wszystko. Narysuję wszystkie składniki na pizzę osobno. A potem ułożę tak, jakby to była prawdziwa pizza. Ale moja będzie z pancake'ów. Dziewczynki, czas minął. Enid, pokazuj. Hmm, twoja pizza wygląda nieźle. Wednesday, a co to ma być? Gdzie są wszystkie dodatki? Przykro mi, ale Enid wygrywa. Chwileczkę, to jeszcze nie wszystko. Zaraz coś jeszcze dodam. I wtedy może pani oceniać ponownie. A teraz co pani powie? Wow, nieźle! Niesamowite, bardzo ładnie. Enid, wybacz, ale wygrywa Wednesday. Bardzo dziękuję. Jestem tak głodna, że już mam ochotę zjeść Enid. Dobra, spróbujmy. Wygląda niesamowicie apetycznie. A smakuje jeszcze lepiej.
Cool.
Ech, też bym chciała spróbować. Ale dobra, mam za to pizzę z pancake'ów. Taka też jest dobra. Mmm. Dziewczynki, dziewczynki, proszę o chwilę uwagi. Musicie narysować ten niesamowity tort w kształcie Spidermana. O, może mi pani go oddać? Dać? Tak po prostu, nie ma mowy, rysujcie. Widzę, że się wam podoba. W takim razie odmierzam czas. Możecie zaczynać. Dobra, zacznę od narysowania konturu głowy Spidermana za pomocą czarnego ciasta. Wyszło całkiem nieźle. Teraz będę potrzebować czerwonego i białego ciasta. Patrzcie, strzelam ciastem jak Spiderman. Ojej, przepraszam panią. Tak, zaczynamy kolorować mojego pancake'a. A teraz przechodzimy do niebieskiego ciasta. Wednesday, co tam u ciebie? Ja swojego Spidermana też już wypełniam kolorem. Wychodzi dokładnie taki, jak go sobie wyobrażałam. Strasznie przerażający, paskudny i brzydki. To wszystko, co lubię. Zdaje się, nadszedł czas zrobić psikusa Enid. Rączka do mnie. Ty wyłączasz kuchenkę, ja odwracam uwagę Enid.
Enid, zobacz. Przepraszam, Wednesday, ale według mnie jest naprawdę brzydki. I jak udało się? Dobra robota. Teraz zobaczmy, kto wygra. Enid, nasz czas minął. To prawda, pokażcie swoje prace. Wow, Wednesday, to naprawdę straszne. Nie pasuje. Enid? Zaraz, chwilka. O nie, nic się nie usmażyło. Ale jak to? Mój pancake jest zepsuty. Nie wiem, jak to się stało. Ta, coś takiego tym bardziej nie pasuje. To znaczy, że wygrywa Wednesday. Hurra. Wednesday, możesz zabrać nagrodę. Smacznego. Dziękuję. Chcę go jak najszybciej skosztować. Mmm, jaki apetyczny kawałek. O tak, to jest przepyszne. Bardzo mi smakuje. Och, tak miałam na niego ochotę. Papier, kamień. Wygrałam. O, co to jest? Coś naprawdę fajnego. Macie rację. To niesamowity latający jednorożec. I dostanie go ten, kto najlepiej go narysuje. Czas start.
Hmm.
Od czego by tu zacząć? Dobra, najpierw narysuję kontur jednorożca. Wyjdzie ładnie, jeśli się postaram. Rysowanie ładnych rysunków nie jest moją mocną stroną, ale i tak mogę wygrać. Wypełniamy wszystko kolorem. Nienawidzę jaskrawych kolorów, więc grzywa będzie szara. Voila, gotowe. Fu, pokażę ci, jak się rysuje urocze, piękne jednorożce. Najpierw bierzemy fioletowe ciasto i rysujemy kontur. O tak.
Yes!
A teraz zaczynamy malować jaskrawymi kolorami. Wow, jestem zachwycona. Wednesday i jak? Można oślepnąć. Mam pomysł. Enid, spójrz, tam jest prawdziwy jednorożec. A teraz odkręcimy jej tubkę z ciastem. Tam nikogo nie ma, Wednesday. Pewnie mi się zdawało. O nie, tylko nie to. Mój jednorożec jest zniszczony. Wednesday, to twoja sprawka. Pewnie, że nie. Dziewczynki, czas minął. Odłóżcie tubki z ciastem i pokażcie swoje jednorożce. O matko, Wednesday, znowu mnie straszysz. A co ma Enid? Enid, to się do niczego nie nadaje, wybacz. Znów wygrywa Wednesday. Możesz zabrać swoją nagrodę. Aha, najpierw muszę go złapać. Tak, udało się. Fajne, ale trochę nie w moim stylu. Możesz go wziąć, Enid. Dziewczynki, macie nowe zadanie. Musicie narysować tę oto myszkę Miki. Znacie zasady i czas start. Nie potrzebuję tego plecaka, ale przynajmniej mogę się trochę zabawić. Wystraszę na śmierć moim przerażającym rysunkiem myszkę Miki. Takiego Miki na bank jeszcze nikt nie widział.
Kolorujemy cały rysunek i można przewracać. Enid, jak tam u ciebie? Dopiero zaczęłam. Przemyślałam rysunek w najdrobniejszych szczegółach, żeby wszystko się udało. Bardzo chcę wygrać ten plecak. Patrz, Wednesday, wychodzi mi piękna myszka Miki. I bardzo zabawna. Dyrektorka na pewno doceni moje starania i da mi nagrodę. Kiedy w końcu... O, dziewczynki, czas minął. Czekam na wasze prace. Co ma Enid? Chwileczkę. O, proszę zobaczyć. To jest po prostu okropne. A co ma Wednesday? Chwila. Zdaje się, że Wednesday potrzebuje pomocy. Musimy pomóc jej odwrócić pancake'a. O tak. Auć! Wednesday, jak mogłaś? Koniec. Zwycięstwo wędruje do Enid. Naprawdę? Jestem taka szczęśliwa. Proszę mi tu dać mój nowy plecak. Wow, jaki ładny. Wednesday, i jak? Fajny, co nie? Pani dyrektor, pamięta pani o nas? Może jest chora? Ojej, przepraszam. Urocza świnka. I to wasze nowe zadanie i nowa nagroda. Czas już leci, zaczynajcie. Od czego by tu zacząć? Hmm, nie, tym na pewno nie będę malować. Będę używać tylko czarnego koloru. Najpierw narysujemy kontur głowy świnki Peppy.
Cool.
Tak, ucieszę się, gdy dostanę tę zabawkę. Muszę się postarać, żeby dyrektorka doceniła mojego pancake'a. O tak. Teraz wypełniamy wszystko kolorem. I po wszystkim. Gotowe. Wow, już narysowałaś! Nie gap się na mój rysunek. Lepiej zajmij się swoim. Dobra, dobra, zaraz narysuję uroczą świnkę Peppę i wtedy zrozumiesz, co to znaczy uroczy rysunek. O tak, zobacz. Ochyda. A mi się podoba. Wpadłam na pomysł. Podrzucę Enid żywego karalucha. Bardzo się przestraszy, a my się pośmiejemy. O matko! Skąd się wziął tu tak ogromny karaluch? Kysz, a kysz! To bardzo zabawne. Pozbyłam się karalucha, ale zepsułam pancake'a. Co robić? Jaka słodka. O, czas minął. Enid, pokazuj swoją pracę. Nie, takiego czegoś nawet nie da się ocenić. A co ma Wednesday? Jak zwykle, strasznie przerażające, ale to lepsze niż u Enid. Wednesday, wygrałaś. Świnka Peppa wędruje do ciebie. Łap. Z daleka wyglądała lepiej. Enid, zabieraj. Wielkie dzięki, Wednesday.
Britney, szybko zobaczmy, co tam jest. Wow, to iPhone. Hurra, ale mamy szczęście. Nowiutki iPhone piętnaście, jaki piękny. Ej, a dlaczego ekran nie działa? Wow, mam czekoladowego iPhone'a. Ale fajnie. Jest taki pyszny. Niam, niam, niam. Wow, wygląda apetycznie. Też bym chciała spróbować. Julie, co tak siedzisz? Sprawdź swojego iPhone'a. Właśnie, może ja też mam czekoladowego. Spróbujmy. Auć, to bolało. Ej, przestań się ze mnie śmiać. Mój iPhone też jest fajny. Wow, patrz. Włączyłam aplikację i teraz w moim telefonie pływa czekolada. Super. Ciekawe, czy można spróbować? Niesamowite, to naprawdę działa. Właśnie wypiłam syrop czekoladowy prosto z telefonu. Wow, super! O, mam tu jeszcze apkę ze Skittlesami. Spróbujmy. To jest po prostu niewiarygodne. Z mojego telefonu wysypały się Skittlesy. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Julie, mogę spróbować? Hmm, no dobra, spróbuj. Bardzo dziękuję. Hej, spadł na mnie tylko jeden cukierek. To tyle? Serio? Chcę więcej. Ech, przestań się śmiać, Julie. No trudno, nawet jeden cukierek to zawsze coś. Trochę mi głupio przed Britney. O, jest więcej Skittlesów. Wezmę trochę i podzielę się z przyjaciółką. Britney, częstuj się. Wow, dziękuję, Julie, jesteś taka miła. Podnieśmy sobie nawzajem klosze. Wow, to chupa chups. Super, taki ogromny. Tak, zaraz spróbuję. Wow, jaki fajny. Aha, mój też. Czekaj, mam pomysł. Zróbmy zawody, która pierwsza całego zje. Tak, trzy, dwa, jeden, zaczynamy. O tak, mój chupa chups jest niesamowicie pyszny. Zaraz, to przecież nie lizak. Zgadza się, mam czekoladowego chupa chupsa, ale super, tak mi smakuje. Na pewno dam radę szybciej niż Julie. Co tam u Britney? Wow, więc ona ma czekoladowego chupa chupsa. Na pewno zrobi to szybciej. Mojego chupa chupsa nie da się przegryźć. Och, ale się zmęczyłam. I jeszcze mój język zrobił się czerwony i spuchł. Trzeba pilnie coś zrobić. O, mam pomysł. Mogę rozbić chupa chupsa, to będzie świetne. Weźmiemy młotek i rozbijemy go w drobny mak. Ale super i jak wesoło.
Gotowe. Teraz te kawałeczki mogę zjeść bardzo szybko. Co? Już? Muszę przyspieszyć. I ostatnie kawałeczki. Pychota. I co, Britney? Czas minął, a ja wszystko zjadłam. Czyli wygrałam. Eee. Mogę zacząć pierwsza. Dziękuję. Wow, jaki piękny pierścionek. Super. Jest taki piękny. Patrz, Julie, jest na mnie dobry. Wow, jest słodki. Spróbujmy. Wow, mój pierścionek jest czekoladowy i niesamowicie pyszny. Britney je tak apetycznie. Też tak chcę. O, właśnie. Trzeba sprawdzić, co jest pod moim kloszem. Wow, ja też mam pierścionek. Ale kamień wygląda tu jak prawdziwy. Fajnie, ale po co mi prawdziwy pierścionek, skoro ten czekoladowy jest taki pyszny i słodki? Britney, może chcesz się ze mną wymienić pierścionkami? Nie, nie chcę. Ech, szkoda. A wiem, zadzwonię do swoich przyjaciół. Halo, cześć, jest sprawa. Aha, przyjeżdżajcie, czekam. O, już jesteście. Hej, hej. Britney, poznaj moich przyjaciół. Jubiler i sprzedawca słodyczy. Mój pomysł jest prosty. Sprzedaję pierścionek jubilerowi Mike'owi. Chwileczkę, muszę go zbadać. Wow, niewiarygodne, to rzadki czerwony diament. Jest prawdziwy. Julie kupuje go natychmiast. Proszę, oto pieniądze, jak się umawialiśmy. Wow, ale dużo kasy. Na pewno starczy na pudełko czekoladowych pierścionków. Proszę bardzo. Już, już, chwileczkę. Proszę bardzo. Bardzo dziękuję. Wow, o tak, bardzo chcę je zobaczyć. Wow, jak dużo czekoladowych pierścionków. Wszystkie są takie piękne i apetyczne. Najem się nimi na rok do przodu. Wow, a ja mam tylko jeden pierścionek. A ja proponowałam wymianę. Teraz siedź sobie z jednym. Zagrajmy o to, kto pierwszy zdejmie klosz. Obie mamy nożyce, czyli zdejmujemy razem. Wow, to czekolada. U ciebie też? Dobra, spróbujmy. Pewnie, uwielbiam czekoladę. Auć, to nie jest czekolada. Jest za twarda. Julie, zobacz, co ty masz. Ale ja mam nie po prostu czekoladę, a paletę cieni do powiek, ale jadalnych. Mmm, ale to pyszne. Wow, to wygląda tak apetycznie. Ślinka mi cieknie na sam widok. Zjadłam już wieczko, a teraz chcę spróbować cieni. Jakie fajne, kolorowe, malutkie czekoladki. Wyglądają super i w smaku są ekstra. To jest pyszne. Oj, moje zęby zrobiły się kolorowe. Aha, teraz masz olśniewający uśmiech. A teraz chcę spróbować pędzelek.
Nice.
Wow, pyszne! I na koniec druga część paletki. Britney, co chcesz? Chcesz spróbować paletkę? O nie, nie podzielę się, jest zbyt pyszna. Ale jesteś, ale mam przecież prawdziwą paletę. To znaczy, że mogę sobie zrobić piękny, kolorowy makijaż. Tak, kilka ruchów pędzelkiem i teraz wyglądam super. Pięknie. Po prostu prawdziwa ślicznotka. Co powiesz, Julie? Wow, jaki piękny makijaż. Też tak chcę. Britney, możesz mnie ładnie pomalować? Oczywiście nie ma problemu. A tak naprawdę to zemszczę się na tym skąpiradle. Julie, cierpliwości, zaraz zrobimy ci piękny makijaż. I już, gotowe. Proszę bardzo, zobacz. Co? Britney, co ty narobiłaś? Co za okropny makijaż. To wcale nie jest śmieszne. Padłaś ze śmiechu i dobrze ci tak.